Dzień dobry Państwu. Poprosiłem o to spotkanie, ponieważ sytuacja związana z budową mieszkań na wynajem, tak, Mieszkanie dla Rozwoju na Witkowicach, osiągnęła pewien poziom, który wymaga już interwencji ze strony Rady Miasta. O tego typu interwencje proszą i błagają nas mieszkańcy. Pozwólcie, że przeczytam dwie informacje, które ja dostałem, ale jak zapytacie Państwo innych radnych, to radni dostają podobne i dostają ich dziesiątki już w tej chwili. Panie Jacku, błagam o pomoc. Dostaliśmy się na listę na mieszkanie na Witkowicach. Mieliśmy dostać klucze w sierpniu, a do dziś ich nie mamy. Musimy opuścić to mieszkanie, które wynajmujemy, a walizki już spakowane. Proszę nam pomóc. Panie radny, kiedy w końcu oddadzą te nowe mieszkania komunalne przy cmentarzu? Ile można czekać? Mam wystawić z torbami pod ratusz, tu pada nazwisko e, rodziny, którzy okupują moje mieszkanie, a mieli je opuścić we wrześniu. Proszę o odpowiedź. E, Śledzę to, co Państwo robicie jako media od dłuższego czasu, informujecie o całej sytuacji, ale też śledzę komentarze, które się pojawiają pod tymi materia- materiałami. One wszystkie zaczynają przybierać takiego dramatycznego charakteru. Przypominam Państwu konferencję prasową, którą pani prezydent wraz z zastępcą do spraw gospodarczych Ewą Pełechatą i prezesem Robertem Cieciorą odbyła dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Podczas tej konferencji prasowej poinformowani wszyscy zostaliśmy, zarówno my jako radni, jak i opinia publiczna o tym, że w dniu trzydziestego pierwszego sierpnia będzie oddany pierwszy budynek. Wówczas obok pani prezydent na ścianie pojawiła się taka infografika, w której były podane terminy oddawania poszczególnych budynków. trzydziestego pierwszego sierpnia budynek numer jeden, trzydziestego września budynek numer dwa, dwudziestego trzeciego stycznia budynek dwudziestego czwartego roku budynek numer trzy i dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku budynek numer cztery. Dzięki Państwa publikacjom i obserwacji tego, co się znajduje na materiałach filmowych i zdjęciach, już wtedy widziałem, że realizacja tego pierwszego postulatu jest niemożliwa. Dlatego, że stan tego obiektu i znając procedurę, jak długo trwa odbieranie przez poszczególne instytucje odbierające obiekty, jest nie do osiągnięcia w tamtym dniu. W dniu dwudziestego czwartego sierpnia o godzinie czternastej dwadzieścia sześć odbyłem rozmowę telefoniczną z prezesem Robertem Cieciorą, którego zapytałem o to, kiedy będzie oddany pierwszy budynek, ponieważ już mam sygnały, że trzydziestego pierwszego sierpnia to się nie odbędzie. Wówczas prezes Robert Cieciora poinformował mnie, że pierwszy budynek będzie oddany na początku października. Czekaliśmy wszyscy do października, mieszkańcy Kołobrzegu, którzy się do mnie zwracali z tym problemem. Również ode mnie dostali taką informację, że na początku października dostaną klucze od tych budynków. Dziś mamy siódmego listopada i do dziś tych kluczy nie ma. Z informacji, które posiadam, wiem, że inwestor próbował zakończyć tę budowę i występował wcześniej już do instytucji odbierających, ale jeżeli ktoś myśli, że milczącą zgodą da się załatwić pewne kwestie, mimo że nie spełnia się wymogów do odbioru, to będzie się musiał liczyć z tym, że to, co mówi, jest dużą naiwnością. Dziś usłyszałem od pani prezydent w informacji prezydencki kwadrans, że prezes Robert Cieciora został zobowiązany do odbycia rozmów z mieszkańcami, którzy są na liście oczekujących na przydział tych mieszkań, ponieważ pojawiły się problemy również i takiej natury, że część osób ponosi dodatkowe koszty z tytułu nieopuszczenia wynajmowanych przez siebie wcześniej lokali mieszkalnych i że prezes Cieciora został po, e, przez panią prezydent zobowiązany do określenia terminu oddania pierwszego obiektu. Ale termin oddania pierwszego obiektu jest, to jest jeszcze nie wszystko, dlatego że tu już mamy ponad dwa miesiące poślizgu. W mojej ocenie to się skończy trzymiesięcznym poślizgiem co najmniej, ale mamy poślizgi w kolejnych obiektach, które się tam znajdują i mieszkańcy, którzy mieli zasiedlić budynek numer dwa na koniec września tego roku, nie zasiedlą go, może nawet i do świąt. Oczekuję, że prezes oczywiście publicznie zajmie stanowisko w tej sprawie wraz z panią prezydent i powiedzą publicznie, tak, kiedy ci mieszkańcy, którzy nas bombardują, możecie zapytać kolega radnego, który tutaj siedzi, dostaną klucze do tych lokali mieszkalnych. Ale to nie wszystko. Dlatego, że opinia publiczna powinna również wiedzieć o innych sprawach, które są związane z umową, która została zawarta z firmą, która wykonuje te inwestycje. Jedno z takich, jedno z takich pytań, które się pojawia również w przestrzeni publicznej na Państwa stronach internetowych, również na Facebooku, jest to, czy to opóźnienie inwestycji jest opóźnieniem uzgodnionym i planowym, tak? Czy w umowie z wykonawcą są zawarte pewne klauzule mówiące o karach umownych, tak? Czy w umowie są zawarte klauzule na temat harmonogramu oddawania poszczególnych budynków? My również jako radni chcemy wiedzieć, czy do tych umów zostały sporządzone aneksy, które dokonywały jakiekolwiek zmiany tych umów, ponieważ ja sobie wyobrażam to w taki sposób, że jeżeli jest, jesteśmy umówieni na zrealizowanie określonej inwestycji do określonego czasu, to po przekroczeniu tego terminu idą kary umowne, które w każdej umowie w mojej ocenie powinny być zawarte. To się nie zawsze udaje. Mieliśmy taki przykład placu zabaw przy ulicy Dubois, gdzie poprzez pewien zabieg Urzędu Miasta, czyli częściowy odbiór tego placu, placu, zostały pewne kwestie związane z odsetkami karnymi wstrzymane. Tak? A w mojej ocenie powinny być naliczone i w tym zakresie miasto powinno być bezwzględne. Tak? Jeżeli ktoś w przetargu startuje i umawia się z nami na wykonanie określonego przedsięwzięcia, powinien tego przestrzegać. Co więcej, my nie wiemy, dlatego że ani pani prezydent, ani w, pani prezydent może nawet o tym nie wiedzieć, tak? My nie wiemy tak naprawdę, jakie są powody tych przestojów i jakie obiektywne przesłanki wpłynęły na to, że niedotrzymany został termin trzydziestego pierwszego sierpnia, niedotrzymany został termin trzydziestego Września. Niedotrzymany został termin, o którym mówił mi prezes Cieciora w mojej rozmowie indywidualnej ze mną i niedotrzymane zostały terminy, które są obiecywane ludziom, tak? Zarówno przez e, urzędników K T B S-u, jak i w Urzędzie Miasta. Opinia publiczna dziś powinna o tym wiedzieć. Z kolei ja do pani prezydent występuję z jeszcze jednym wnioskiem, ponieważ e, to jest bardzo ważny program tej kadencji. Pani prezydent dużo położyła wysiłku na to, żeby przekonać radnych, żeby go zrealizować. Dlatego w-, chciałbym prosić panią prezydent, nawet nie prosić, domagam się jako radny Rady Miasta, tak, żeby pani prezydent objęła proces inwestycyjny kontrolą właścicielską, ale nie przez Radę Nadzorczą. Sam mam uprawnienia do zasiadania w rad nadzorczych, wiem, jak rady nadzorcze się tego typu sprawami zajmują, tylko przez wyspecjalizowaną jednostkę i komórkę organizacyjną Urzędu Miasta, czyli Biuro Audytu i Kontroli. I żeby Biuro Audytu i Kontroli przygotowało dla pani prezydent protokół z takiej kontroli, żeby pani prezydent dowiedziała się, jakie są obiektywne przesłanki i powody, dla których ta inwestycja jest opóźniana i żeby poinformowała nas, ale również i opinię publiczną w tym zakresie. Mam zaufanie, jeżeli chodzi o Biuro Audytu i Kontroli. Pracowałem z tymi ludźmi, wiem, że do tematu podchodzą bardzo profesjonalnie, umiem czytać ich protokoły i wiem, czego w nich szukać. I kolejna rzecz, pani prezydent powiedziała to dzisiaj publicznie, że prezes K T B S przedstawi informację, kiedy pierwsze klucze będą oddane. Oczekuję, że nastąpi to niezwłocznie. Dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, to nie widzę. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Pokrótce postaram się ustosunkować do tych wszystkich zarzutów czy uwag, które przedstawił pan radny. Myślę, że tych uwag mogłoby być dziewięćdziesiąt procent mniej, gdyby pan radny skorzystał z swoich uprawnień i kompetencji i przyszedł do T B S u i zapoznał się z materiałami źródłowymi. Być może konferencja wtedy pana radnego Woźniaka trwałaby trzy minuty, bo tylko tyle miałby do powiedzenia, a nie perorowałby minut dziesięć, opowiadając o rzeczach, które mógł sam sprawdzić w naszym biurze. Jeżeli chodzi o umowę z generalnym wykonawcą, jest to dla nas bardzo trudny partner, ze względu na to, że jest to firma z bardzo bogatym doświadczeniem, potrafiąca prowadzić procesy inwestycyjne, a przede wszystkim obsługiwać je pod kątem prawnym. Myśmy na poczet tej inwestycji wynajęli profesjonalną kancelarię prawną ze Szczecina, która w sposób obiektywny prowadzi nasze sprawy i pilnuje naszych interesów. Jeżeli chodzi o aneksy do umów przedstawiane z generalnym wykonawcą, czy przedkładane przez, czy podpisywane przez generalnego wykonawcę i przez nas, takich aneksów w sumie było cztery. Pierwszy z tych aneksów dotyczył przesunięcia w terminie przedstawienia nam dokumentacji projektowej ze względu na panującą w tamtym czasie pandemię COVID, co było oczywistą Kwestią w tamtym czasie. Następnie okazało się, że podczas wykonywania robót ziemnych, pomimo bardzo gęstej siatki odwiertów geologicznych, jakie wykonaliśmy przed tą inwestycją, okazało się, że występują w podłożu grunty niestabilne, które należało wybrać, zapełnić je gruntem, który by zapewnił odpowiednią nośność tego terenu, zagęścić i dopiero można było dalej kontynuować roboty budowlane. Trzecim czynnikiem był taki czynnik, że w sierpniu pojawiły się niezwykle silne opady atmosferyczne, deszcze nawalne. Rów, który przebiega nieopodal tej działki, nie nadążył z odbiorem tej wody. Ja tutaj mam przygotowaną dokumentację fotograficzną, jak wyglądał plac budowy przed zalaniem, a jak w tym czasie, kiedy ten rów był wypełniony i nie odbierał wody. Zalało nam cały plac budowy, rozmyło drogę, rozmyło obrzeża, rozmyło, rozmyło podbudowę tej drogi. Należało wtedy przeprojektować to wszystko. Daliśmy dodatkowe mury oporowe na granicy z tym rowem. Wykonawca wymienił tą całą nawierzchnię, która już była przygotowana do położenia masy bitumicznej, ze względu na to, że nie było zbyt wielkich szans, aby to wszystko przeschło i korzystniej dla niego było ściągnąć tą wierzchnią warstwę i ułożyć nową warstwę tłucznia, klińca, zagęścić to i potem można było dopiero jeździć i dowozić materiał budowlany do tego miejsca. I kolejnym elementem tego czwartego aneksu, który wpłynął na przesunięcie tego ostatniego terminu, było to, że w robotach budowlanych, które realizowała dla nas, potocznie mówiąc, gazownia, jest to podmiot niezależny, niezależny ani od inwestora, ani od wykonawcy, który przyłącze na sieci gazowniczej wykonuje we własnym zakresie, własnymi siłami, w oparciu o własną dokumentację projektową. Również napotkał na jakieś problemy, na jakiś okres czasu dosyć długi zawiesili te roboty, musieli przyłącze gazowe w części przeprojektować i dopiero dwudziestego października dokonano, czy dwudziestego piątego dokonano tak zwanego zagazowania tej nitki gazociągu i trzydziestego października otrzymaliśmy protokoły, które umożliwiły nam dalszą kontynuację procesu inwestycyjnego i przystępowanie do jakichkolwiek odbiorów robót budowlanych. Jeżeli chodzi o te terminy, które były przekazywane najemcom, to jest tak, jak mówiła pani prezydent, że będą te mieszkania oddane w ostatnim kwartale tego roku. Ja, obserwując postęp na placu budowy, miałem nadzieję, że będzie, te, będzie to szybciej i owszem, takich, takie informacje przekazywałem, bo wszystko wtedy na to wskazywało, że będzie to szybciej. Wiem, jak ludzie oczekiwali na te mieszkania, wiem, jaka była Presja tych przyszłych najemców na to, żeby takie mieszkania jak najszybciej otrzymać i w związku z tym wydawało mi się, że będzie to szybciej. Tak przebiegały prace na placu budowy, jest to udokumentowane wpisami w dziennik budowy, można było tego zrobić. Niestety czynniki, które nie do końca od nas zależą, czy w ogóle od nas nie zależą, uniemożliwiły nam to. Czwarta sprawa, najbardziej istotna, którą chcę powiedzieć, to to, że termin zakończenia całej inwestycji, który jest na bodajże koniec półrocza przyszłego roku, na dzień dzisiejszy nie wydaje się być zagrożonym. Czyli cały proces inwestycyjny, który zakładaliśmy, zakończy się w tym terminie, który zakładaliśmy. Te oddania budynków następują wewnątrz tego okresu prowadzenia całej inwestycji. Przesunięcie w zakresie budynku pierwszego, w zakresie budynku drugiego, budynek trzeci i czwarty powinien być oddany w terminie. Ale to są, te daty są zupełnie ode mnie w, jak, w jakikolwiek sposób niezależne, bo nie wiemy jeszcze, jakie okoliczności przy, przytrafią się po drodze. Różne czynniki mają na to wpływ. Nie odpowiadamy tak na to, jak będzie wykonawca to przeprowadzał, jakim zakresem siły roboczej i, i trudno mi teraz podawać jakikolwiek konkretny termin w tym zakresie, w zakresie zakończenia robót budowlanych.
Ale możemy założyć, że do końca roku y, najemcy się wprowadzą, albo przynajmniej otrzymają klucze, tak? Do końca roku, taki przybliżony termin.
Proszę Państwa, ja już rozpocząłem cykl spotkań z tymi mieszkańcami. Dzisiaj była u mnie pierwsza grupa osób, bodajże dziewięć, dziewięcioro przedstawicieli rodzin, z którymi rozmawiałem, wyjaśniłem to wszystko. Spotkanie było ponadgodzinne, przebiegało w bardzo dobrej atmosferze. Na jutro mam umówioną kolejną grupę osób. Powiem szczerze, że to, co czytał tutaj pan radny Woźniak, te dramatyczne, no dramatyczne maile, w, które przedstawiali czy przysyłali mieszkańcy, jeżeli to byli mieszkańcy, nie docierały do mnie takie informacje, bo jest w T B S-ie pani administrator, która jest oddelegowana do prowadzenia wyłącznie tego zadania i obsługi administracyjnej tych mieszkańców. Podała swój numer telefonu, podała swój adres mailowy. Przynajmniej od dwóch miesięcy kontaktujemy się z tymi ludźmi, dzwonią do nas, uzupełniają dokumenty, dosyłają swoje zaświadczenia. Także te nasze relacje czy interakcje takie między nami jako firmą, a między najemcami są cały czas realizowane. I ani do mnie nikt nie dzwonił, ani z najemców również nikt do mnie nie dzwonił, pomimo tego, że mam przyjęcia interesantów w czwartki, można się ze mną umówić. Dzwonili owszem do pani administrator, która udzielała im informacji, że nie jest w stanie podać konkretnej daty zakończenia tej budowy.
Czy to będzie w tym roku? Dokończę swoją wypowiedź i odpowiem na Pani pytanie. Na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że tak to powinno wyglądać. Roboty na budynku są zaawansowane przynajmniej w dziewięćdziesięciu kilku procentach wewnątrz. Są y, mieszkania praktycznie y, wszystkie gotowe, są, jest y, teraz instalowany y, biały montaż, y, są, jest glazura, jest terakota położona, jest stolarka drzwiowa wewnętrzna i, i drzwi zewnętrzne. Trwają jeszcze prace wykończeniowe na klatce schodowej. Mam nadzieję, że to uda się w tym roku te mieszkania przekazać.